Więc siema wszystkim i słuchajcie, słuchajcie, mam takie dwa spyt. Dzisiaj będzie stream na pewno, bo dzisiaj nabijamy pięćset pucharków na moim Leonie i chcę go nabić. Czekajcie, zaraz sobie sprawdzę. Chciałbym go nabić na dwudziestą rangę, nie tylko. Chciałbym po prostu na nim wbić pięćset ileś tych pucharków. Później specjalnie chcę spaść. Dlaczego chcę spaść? Ponieważ spadnę na czterysta dziewięćdziesiąt ileś, żeby, ponieważ słuchajcie, nie tracić tych pucharków. Ma pięćset pucharków, to wiecie, że się sezonu. Ja zrobię specjalnie coś takiego, że po prostu jakby jak nabiję na tym Leonie pięćset pucharków, jak będzie ostatni dzień sezonu, spadnę na nim troszkę, specjalnie spadnę na nim. No i później zacznie się kolejny nowy sezon, no i po prostu zacznę tak jakby znowu go nabijać i on zostanie na tej pięćsetce i tak po prostu będę robił z każdym brawlerem, więc to jest w sumie mądre. Jak ktoś chce mieć jakieś nieosiągalne liczby pucharków, ale to nieważne, bo słuchajcie, wezmę tabelę wyników. Lokalny kropka p l a rank K J M. K J M. A, jestem ciekaw jednego jeszcze w sumie. Ranking pucharowy. Coś mi się lagło. Czekajcie, coś mi kurde lagło. Dobra już. Uuu, po prostu sprawdzę. Lokalny. Może sprawdźmy sobie Leona. dziewięćset dwadzieścia jeden, o mój Boże. Czy jest tu ktoś, kto ma pięćset? Bo naprawdę ja sześćset nie nabiję. Naprawdę? Nie, sześćset dwadzieścia jeden. Tego nie nabiję, słuchajcie. Polskie, patrzcie, widzicie, szesnaście na dwadzieścia. Widzicie to? To jest nienormalne. Dobra, nieważne. Więc ja się z wami dzisiaj widzę na streamie. Cześć wszystkim, elo.